Pierwsza w tym sezonie kolejka w środku tygodnia przyniosła nam starcie dwóch ekip z kompletem punktów. Zgodnie z oczekiwaniami nie zabrakło w nim emocji. Sporo działo się jednak także w pozostałych meczach trzeciej serii gier Artbud Group czwartej ligi. Zaczynamy od spotkania w Kościanie, gdzie Obra grała z Jarotą. W tym pojedynku padł tylko jeden gol, a zdobył go w 31 minucie Alan Rudawski, zapewniając tym samym gospodarzom komplet punktów. Również w środowy wieczór rozegrane zostało starcie pomiędzy Nielbą a Lipnem, dwoma ekipami, które przystępowały do tej kolejki z 6 punktami na koncie. Mecz lepiej rozpoczęli gospodarze, którzy po bramce Gruszki objęli prowadzenie. Przewagę Nielba powiększyła po kwadransie drugiej części gry, gdy z trafienia cieszył się Skarbiński. Zespół ze Stęszewa obudził się w ostatnich 10 minutach. Najpierw gola kontaktowego zdobył Dylewski. 3 minuty później do remisu doprowadził Kulczak.
Nie wierzę, ale tracimy.
Natomiast w doliczonym czasie gry wygraną dało gościom drugie trafienie króla strzelców minionego sezonu. Tym samym Lipno zostało samodzielnym liderem Artbud Group czwartej ligi. Kolejne trafienie do swojego dorobku dołożył w czwartek Adam Konieczny. Zawodnik Mieszka Gniezno otworzył wynik meczu z Polonią Golina. To spotkanie zakończyło się jednak remisem, bo w drugiej połowie odpowiedział Mikołajczyk. Drugą domową wygraną odniósł w trzeciej serii gier Piast Kobylnica. Pierwszy gol dla tej ekipy w meczu z Polonią Chodzież padł już w trzeciej minucie za sprawą strzału Macieja Wojczuka. Przyjezdni odpowiedzieli przed upływem pół godziny gry, a do siatki gospodarzy, mimo asysty obrońców, trafił Ibrahim Apia. Ostatnie słowo należało jednak do Piasta, a konkretnie Szymona Ślosarza, którego gol z 71 minuty ustalił rezultat.
Efektowną wygraną zaliczyła wczoraj Polonia Leszno, która rywalizowała z Centrą Ostrów Wielkopolski. Pierwszego gola dla gospodarzy zdobył po upływie 8 minut Asani. Ten sam zawodnik po kolejnych 10 minutach najlepiej odnalazł się w zamieszaniu w polu karnym i podwyższył prowadzenie Polonii. Jeszcze przed przerwą gola numer 3 zdobył natomiast Jędrzej Wosiak. Centra po wznowieniu rywalizacji próbowała wrócić do meczu, co dało bramkę autorstwa Kacpra Roszczaka. Jak się okazało, było to jedynie trafienie honorowe, a ostatni do protokołu wpisał się Michał Skrzypczak, który przypieczętował wygraną Polonii. Pierwsze 3 punkty w sezonie dopisała do swojego konta Wiktoria Września. Kluczowa dla losów starcia okazała się końcówka pierwszej połowy, gdy najpierw do siatki zespołu ze Ślesina trafił Jankowski. A chwilę później jeden z zawodników gości pokonał własnego bramkarza. Gola rozstrzygającego losy starcia zdobył natomiast w 80. minucie Michał Miller. Przy licznie zebranej publiczności toczył się mecz Warty Śrem z Wiarą Lecha. Pierwsi gola zdobyli gospodarze, gdy po rogu do siatki trafił Bartosz Kabaj. Później z bramek cieszyli się już jednak wyłącznie goście. Wynik meczu mocnym strzałem wyrównał w 27 minucie Krzysztof Kaźmierczak. Poznaniacy na prowadzenie wyszli 3 minuty po przerwie, gdy gola zdobył Mateusz Pacek. Kropkę nad i w 7 minucie czasu doliczonego postawił natomiast Jakub Ziółkowski. Korona Piaski pokonała Ostrowie 2-0 po bramkach Jurgi i Budzynia. Niestety nagrania z tego spotkania do nas nie dotarły. Mecz LKS-u Gołuchów z Huraganem Pobiedziska zakończył się bezbramkowym remisem. W tabeli samodzielnym liderem zostało Lipno Stęszew, a za jego plecami grupę pościgową otwiera Obra Kościan. Jarota Jarocin pozostaje jedynym klubem w rozgrywkach, który nie wywalczył jeszcze choćby punktu. W klasyfikacji strzelców na prowadzeniu umocnił się Adam Konieczny z Mieszka Gniezno. Czwarta kolejka Artbud Group czwartej ligi zostanie w całości rozegrana w niedzielę. Do zobaczenia na trybunach.